Polska Grupa Energetyczna mówi o atomie w Koninie, a premier mówi o Bełchatowie. Czy to koniec farbowanej ropy i gazu z Rosji w Europie? Władimir Putin prosi o spotkanie z Donaldem Trumpem, bo obawia się spotęgowanego dronopadu Ukrainy. Jest siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.
Pozdrawiam Państwa z Sopotu. Odbędzie się tutaj kolejny dzień Europejskiego Forum Nowych Idei. Będą też ważne wydarzenia związane z energetyką, więc będę o nich informował, a póki co przechodzę do informacji dnia. Rosja chce rozmawiać z U S A, bo boi się spotęgowanego dronopadu Ukrainy. Władimir Putin poprosił o spotkanie z Donaldem Trumpem szybko po sugestii, że U S A mogą przekazać Ukrainie rakiety Tomahawk i samodzielnie namierzać cele w głębi Rosji. Rosjanie pokazują, że się boją. Trump i Putin odbyli rozmowę telefoniczną trwającą dwie godziny szesnastego października, dzień przed spotkaniem amerykańskiego prezydenta z jego odpowiednikiem ukraińskim w Białym Domu. Rozmowa telefoniczna Trump-Putin odbyła się z inicjatywy Kremla. Niedługo po rewelacjach, jakoby U S A miały pomóc Ukrainie namierzać cele Tomahawków w głębi Rosji. Prezydent U S A podał, że spotka się, cytuję, w ustalonej lokalizacji w Budapeszcie na Węgrzech, aby zobaczyć, czy jesteśmy w stanie doprowadzić tę niesławną wojnę między Rosją i Ukrainą do końca. Spędziliśmy także dużo czasu rozmawiając o handlu między Rosją a U S A po tym, gdy wojna z Ukrainą się skończy, dodał Trump. Warto przypomnieć, że Kreml odmawiał dalszych rozmów pokojowych po tym, jak U S A wyraziły rozczarowanie brakiem postępów po pierwszym spotkaniu prezydentów na Alasce z sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rosjanie mogli zmienić zdanie po groźbie przekazania przez U S A pocisków Tomahawk na Ukrainę. Mówił o tej możliwości Donald Trump, ale pojawił się także przeciek, być może kontrolowany do Financial Times. Według doniesień tej gazety z dwunastego października U S A byłyby gotowe przekazać Ukrainie pociski Tomahawk i pomagać je namierzać, e, i pomagać z ich pomocą namierzać cele w sektorze energetycznym i paliwowym Rosji. F T podaje, że wywiad amerykański już teraz podaje Ukraińcom wskazówki o tym, którędy poprowadzić falę dronów przez Rosję tak, aby unikały obrony przeciwlotniczej. Poszerzenie arsenału Ukrainy dysponującej dronami i pociskami własnej produkcji o Tomahawki zwiększyłoby skuteczność ataków. Warto przypomnieć, że od wakacji trwa dronopad Ukrainy w Rosji, który dosięgnął już co najmniej piętnastu rafinerii, z czego niektóre kilkukrotnie, jak rafinerię Saratow, uderzoną szesnastego października po raz drugi w tym miesiącu.
Język siły i sprawiedliwości nieuchronnie obrócą się przeciwko Rosji, mówi Wołodymyr Zełenski. Już teraz widać, że Moskwa spieszy się z powrotem do dialogu, gdy tylko usłyszała o tomahawkach. Rozmowa w Białym Domu ma dotyczyć tomahawków oraz innych form wsparcia U S A na rzecz Ukrainy. Kijów wierzy według C N N, że wobec zamrożenia frontu dalsze ataki na infrastrukturę energetyczną Kremla są najbardziej efektywną odpowiedzią na dalszą inwazję. Warto przypomnieć, że według C N N prezydent U S A miał pytać Zełenskiego przed szczytem na Alasce o to, czy Ukraina ma zdolności do rażenia celów w Petersburgu albo Moskwie. Doradca prezydenta Ukrainy Andriy Jermak powiedział portalowi Axios, że jego kraj potrzebuje tomahawków do uderzenia w fabryki dronów i pocisków w głębi Rosji. Liczy także na to, że Unia Europejska zdecyduje o finansowaniu zakupów broni z pomocą zamrożonych aktywów rosyjskich. Niemniej istotny temat to ochrona energetyki Ukrainy przed atakami Rosji w sezonie grzewczym. Jermak mówił Axios o tym, że sektor energetyczny nad Dnieprem jest atakowany każdego dnia i konieczne jest wzmocnienie obrony przeciwlotniczej, na przykład poprzez dodatkowe baterie Patriot. Ciekawym aspektem jest także współpraca militarna U S A i Ukrainy, która ma doprowadzić do produkcji dronów Artemis, czyli odpowiednika szachidów produkowanych przez Iran i Rosję. Dron Artemis ma posiadać system namierzania zasilany sztuczną inteligencją oraz zasięg do tysiąca sześciuset kilometrów. Ma być produkowany na Ukrainie, w Niemczech i Stanach Zjednoczonych. Za projekt odpowiada firma Auterion, współpracująca z Departamentem Obrony U S A. Nie wiadomo, kiedy odbędzie się zapowiedziane spotkanie Trump-Putin w Budapeszcie. Jednakże oczekiwanie na nie daje Kremlowi kolejne dni bez nowych sankcji oraz nowego wsparcia Ukrainy. Administracja w Kijowie przyznaje, że jest zaskoczona rozmową telefo- telefoniczną Trumpa z Putinem. Oznacza to, że los inwazji Rosji na Ukrainie będzie znów zależał od decyzji jednego nieprzewidywalnego polityka, którym jest Donald Trump. Może on przenieść dronopad Ukrainy na nowy poziom dzięki dostawom tomahawków albo znów dać czas Rosji. Czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Atomowy Konin nie ustępuje Bełchatowowi. Pomimo deklaracji premiera o tym, że Bełchatów jest, cytuję, pierwszy w kolejce, jeśli będzie budowana druga elektrownia jądrowa, to w sprawie Konina jest umowa P G E Z P A K o przejęciu tej lokalizacji. P G E przejmie na własność P G E P A K Energia Jądrowa, czyli spółkę, która rozmawiała o technologii koreańskiej K H N P. Polska autonomia surowcowa. Według Fundacji S E T Polska może być liderem surowcowym w zabiegach Europy o uniezależnienie od Chin. Jej raport pojawia się w kluczowym momencie, kiedy Chińczycy wprowadzają ograniczenia eksportu metali ziem rzadkich. Co zrobi prezydent? Brak poprawek Senatu sprawił, że ustawa o wsparciu morskiej energetyki wiatrowej trafi na biurko prezydenta R P, który jeszcze nie rozstrzygnął, czy ją podpisać. Przeciwko ustawie opowiedziała się jedynie Konfederacja, podnosząca argumenty kosztów i bezpieczeństwa na Bałtyku. Ustawa nie znalazła się w pakiecie podpisanym przez prezydenta piętnastego października.
Teraz wieści z Europy. Koniec z farbowaną ropą i gazem z Rosji? Posłowie komisji I T R E oraz INTA w Parlamencie Europejskim przegłosowali przepisy o zakazie importu gazu i ropy z Rosji. Firmy będą mogły zgłosić siłę wyższą zwalniającą je z odpowiedzialności, a celnicy będą mieli wyższe standardy kontroli pozwalające uniknąć fałszowania pochodzenia węglowodorów. Wśród głosujących za byli polscy posłowie do Parlamentu Europejskiego. Teraz ruszą negocjacje w trylogu. Przesłuchanie kanclerza lobbysty. siedemnastego października odbędzie się przesłuchanie zdalne byłego kanclerza Niemiec, a obecnie rosyjskiego lobbysty Gerharda Schrödera w sprawie projektu Nord Stream dwa. Komisja Śledcza Parlamentu Meklemburgii bada wpływy rosyjskie w Niemczech związane z gazem. Przesłuchanie jest zdalne, bo Schröder zgłosił chroniczne wypalenie zawodowe. Wodór niskoemisyjny. Przepisy o definicji wodoru niskoemisyjnego przeszły przez Komisję do Spraw Przemysłu, Energii i Badań Naukowych I T R E. Zawierają wzmianki o wodorze z paliw kopalnych z wychwytem dwutlenku węgla oraz z energetyki jądrowej. Szersza definicja jest wspierana przez polski sektor paliwowy, bo daje mu większe szanse rozwoju. Jeszcze wieści ze świata. Podwójny dronopad. Drony ukraińskie uderzyły szesnastego października w rafinerię Saratow w Rosji o przerobie cztery przecinek osiem miliona ton ropy rocznie. To obiekt blisko frontu, istotny dla logistyki wojennej. Został zaatakowany już drugi raz w październiku. Są także doniesienia o trafieniu rafinerii Łukoila pod Niżnym Nowogrodem. Katar grozi Europie. Katarski minister energetyki Saad Al-Kabi ostrzegł w rozmowie z agencją Reuters, że jego kraj nie będzie mógł dalej dostarczać L N G do Europy, jeżeli nie zrezygnuje ona z dyrektywy o zrównoważonym raportowaniu C S D D D. To kolejny głos po ostrzeżeniu amerykańskiego ExxonMobil. Chiny się tłumaczą. Chińczycy oskarżyli Amerykanów o wywoływanie, cytuję, globalnej paniki po tym, jak Pekin wprowadził ograniczenia eksportu metali ziem rzadkich. Chiny zapewniają, że licencje eksportowe będą przyznawane, jeśli tylko będą służyć celom cywilnym. Administracja U S A ocenia ten ruch jako, cytuję, przejęcie kontroli nad globalnymi łańcuchami dostaw. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj, następne już w poniedziałek, a jeszcze w weekend Energy Week, czyli moje podsumowanie z komentarzem. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.